Bardzo podobne do tego stanu, który mieliśmy przed wyborami. Ten sam przewodniczący, Piotr Łyżeń. Zmieniło się tylko dwóch członków zarządu. Jeden został dokooptowany, jeden zamieniony. Także myślę, że niewiele we władzach Platformy się zmieniło. Ja nie kandydowałam, mam masę swoich obowiązków, poza tym postanowiłam założyć nowe koło Platformy. Nie na zasadzie konkurencji, absolutnie, na zasadzie mobilizacji. Zbliżają się wybory samorządowe wielkimi krokami, już rok to jest naprawdę bardzo mało czasu. Myślę, że to będzie takie ożywienie w tej naszej działalności, będziemy się nawzajem mobilizować. No, czekają nas jeszcze wybory powiatowe, bo to jest tak kalendarz wygląda, że najpierw wybory w kołach, potem wybory powiatowe i 26 października wybory regionalne. Myślę, że te decyzje zapadną trochę później, aczkolwiek przewodniczący Piotr Łyżeń złożył taką propozycję na naszym wyborczym zebraniu, abym tym kandydatem była właśnie ja. Na ten moment nie mogę żadnych decyzji wiążących podjąć, bo pracuję w parlamencie i też nie wiemy, jaka sytuacja będzie w kraju, czy nie będzie przedterminowych wyborów parlamentarnych. Aczkolwiek tę propozycję kandydowania na prezydenta miasta traktuję bardzo poważnie, bardzo poważnie będę ją rozważać i jeżeli bym się zdecydowała, partia by podtrzymała tę swoją propozycję, to na pewno nie będzie to kandydowanie tylko po to, żeby kandydować, bo Platforma na pewno swojego kandydata będzie wystawiała, ale to będzie poważna, przemyślana kampania i na pewno podejdę do tego już z zupełnie innym zaangażowaniem. Na razie nie wiem, czy zdecyduję o tym, ale traktuję to bardzo poważnie.